Dzień dobry, nazywam się Robert Lejko, ze mną kolega.
Dzień dobry, kłaniam się, Jakub Szyndlar.
W dniu dzisiejszym chcielibyśmy Państwu przedstawić rozwiązania systemów szybkiego przemocowywania na, na stołach czwartych, piątych osiach, jak, jak również na stołach obrabiarek pięcioosiowych. Powiedz nam, Kuba, co, na, jakim, na czym będziemy pracować dzisiaj.
Ok, zaczniemy sobie od stołów uchylno-obrotowych marki Haas, czyli widzimy w tej chwili stół T R sto sześćdziesiąt, najmniejszy z tych szeroko rozstawionych na, na podstawach. E, pokażemy też sobie, jak to się zgrywa z T R dwieście Y, czyli tą wersją z wąskimi uszami. Jak też jakby samo, samo dopasowanie już zrobimy sobie na H R T. Tak naprawdę dobór stołów jest zupełnie losowy, bo nieważne, czy mamy do czynienia z rozmiarem sto sześćdziesiąt, czy trzysta dziesięć, czy dwieście dziesięć. E, systemy tak naprawdę, Robert, są uniwersalne, prawda?
Tak, systemy, czyli systemy będą na tyle uniwersalne, że będą dopasowane po prostu do wielkości tego talerza, który jest na naszej czwartej osi, bądź do wielkości stołu obrabiarki. Zawsze staramy się tutaj zrobić tak jakby maksymalnie największe rozwiązanie dające najszerszą paletę, paletę doboru systemów mocujących.
No to co? Pierwszy element, co to za wynalazek?
Mamy H R T, mamy stół H R T. Na stole H R T, do stołu H R T przyczepiliśmy adapter Quick Change. Jest to adapter do bardzo szybkiej wymiany systemów mocujących, natomiast całkowicie oparty na mechanice, czyli nie, nie potrzebujemy tutaj żadnego czynnika zewnątrz, jedynie klucz imbusowy, którym w lewo lub w prawo obracamy, luzując bądź blokując piny mocujące. Na taki adapter możemy sobie zamocować, powiedzmy, uchwyt tokarski ze wcześniej przygotowaną płytą, którą też dostarczamy my, yy, adaptacyjną. Możemy ten uchwyt w bardzo szybkim czasie, tak naprawdę kilku, kilkunastu sekund, zamienić sobie na nasze imadło pięcioosiowe, które będzie też dokładnie wycentrowane z osią obrotową danego stołu. Yy, I tutaj tak naprawdę, tak naprawdę tyle. No oczywiście do adaptera możemy dopasować sobie mniejsze imadło, większe imadło. Jeśli to będzie dużo mniejsze imadło, możemy zastosować tak zwaną redukcję, czyli z tego rozstawu typu dziewięćdziesiąt sześć zejść na rozstaw pinów mniejszy.
Czyli te piny, które wystają, tak? W różnych rozmiarach.
Tak, te piny, które tutaj wystają, one są w tej chwili na rozmiarze, na rozmiarze dziewięćdziesiąt sześć. Możemy je zmniejszyć do tego rozmiaru mniejszego i wtedy stosować jeszcze mniejsze imadła. I, i tak naprawdę dopasowanie tutaj jest, jest bardzo, jest bardzo duże.
I dzięki temu, korzystając tak naprawdę z różnych, e, maszyn u siebie, z różnych obrabiarek u siebie, możemy mieć dalej elementy do przenoszenia między nimi, prawda?
Tak, możemy mieć dalej ten system modułowy zunifikowany do, do, do dużej ilości obrabiarek. Mamy taki nasz folderek promocyjny Grotha.
Umieścimy link w opisie.
I w tym, i w tym folderku mamy też wyszczególnione kity, które są opisane, natomiast są to kity opisane pod, stricte pod maszyny Haas. Natomiast oczywiście, jeśli to nie będzie Haas, to, to dopasujemy się do tego, co Państwo nam przedstawią w zapytaniu.
Tak, system mocowania jest generalnie umieszczony co, co sześćdziesiąt stopni, prawda, kolejne otwory, więc właściwie możemy to dograć do wszystkiego, co tylko chcemy.
Tak, tu, tak, w adapterze też adapter można też kupić y, tak zwanego blanka, czyli to on może nie mieć otworów. My możemy sobie te otwory albo sami dopasować we własnym zakresie do, do stołu, który posiadamy, albo na, jeśli Państwo wyślecie nam rysunek stołu, to my to zrobimy już w fabryce Gerardi, dopasowane do Państwa stołu.
Wszędzie poza tym obrysem.
Wszędzie poza tym obrysem jest, jest strefa, w której możemy swobodnie y, obrabiać.
Jasne. Druga maszyna, do której się dopasujemy i do której się przygotowałem, to U M C.
Przejdźmy dalej.
E, oczywiście cała obudowa nas będzie najmniej interesować, więc od razu pozwolę sobie zejść do rozmiaru stołu. No i co w takim wypadku? W dalszym ciągu jeden środkowy adapter mechaniczny.
I w tak... E, teoretycznie moglibyśmy, jeśli tam posadzimy bardzo małe imadło, natomiast jeśli byśmy chcieli zastosować jakieś większe imadło, w tym przypadku mamy stół F I czterysta, więc, więc tam mieliśmy F I sto sześćdziesiąt, F I dwieście, tutaj mamy F I czterysta, więc jeden adapter podejrzewam, że po prostu nie wykorzystalibyśmy możliwości tego stołu.
Byłby malutki, nie?
Tak, natomiast jeśli, jeśli detal rzeczywiście będzie większy, to, to sugerowałbym zastosowanie adapterów Zero Point, już tutaj opartych na pneumatyce. Od razu wyprzedzę Państwa pytanie, co, co się dzieje z przewodem pneumatyki. Podczas obróbki tego przewodu po prostu w trakcie obróbki nie ma. Odmocowanie jest pneumatyczne, natomiast mocowanie jest mechaniczne, czyli ten, ten przewód z powietrzem, on jest nam potrzebny do otwarcia adapterów, żeby uwolnić coś z płyty. Natomiast po włożeniu i odcięciu powietrza mechanicznie następuje zaciągnięcie i tutaj siła jednego adaptera to jest między sześćset a dziewięćset kilogramów zaciągu, więc...
Czyli zupełnie jak we wrzecionie frezarki, prawda? Sprężyny talerzowe zaciągają grzybek, a pneumatyka zwalnia uchwyt.
Tak, dokładnie. Jest to tak naprawdę, stąd się prawdopodobnie wziął pomysł, czyli odwrócenie tego układu, od układu zaciągania grzybka we wrzecienie.
Okej, to co na taki układ możemy założyć, Robert?
Na taki układ możemy założyć, tak jak i w wcześniejszym rozwiązaniu, kilka systemów. Tutaj Kuba pokazuje bardzo fajną piramidę, która daje nam możliwość zamocowania z jakiegoś systemu mocującego z trzech stron. Istnieją też piramidy, które jeszcze dają możliwość zamocowania imadła od góry, czyli czwarte tak jakby imadło, które, które gdzieś tam może być naszym imadłem pomocniczym. Natomiast tak, w tej chwili mamy pokazane, ta piramida, ona jest wykonana w taki sposób, że jest dopasowana do wielu y, przyrządów, które produkuje producent Gerardi. I w tym przypadku na przykład mamy imadło sześćset pięćdziesiąt, podstawowe to nasze imadło. Możemy je oczywiście zamiennie zastosować z, z takim uchwytem typu dovetail, czyli jaskółczy ogon.
Możemy też, możemy też sobie zamocować imadło artykuł dziewięćset pięćdziesiąt, czyli to jest ten nasz artykuł sześćset pięćdziesiąt rozszerzony o szczęki miękkie. Oczywiście tutaj
Czyli blanki do własnego chwytu, tak?
tak, to są blanki, blanki pod szczęki specjalne są wykonane już z miękkiej stali, niehartowanej.
Podszczęki specjalne.
Natomiast oczywiście z każdej z tej, z tej stron może być identyczne imadło, to pokazujemy tylko możliwości takie podstawowe, bo tych rozwiązań jest dużo więcej. Natomiast tak, teraz korzystając z tego systemu szybkiego przemocowania, podnosimy sobie jakąś suwnicą czy czymś, bo ten system już będzie troszkę ważył.
No.
Piramida jest aluminiowa, wszystkie podstawy, które Gerardi robi, są aluminiowe po to, żeby zminimalizować wagę, żeby dało się to ściągnąć ręcznie i założyć ręcznie. Ściągamy piramidę z naszymi imadłami po trzech stronach, zakładamy w to miejsce też dopasowaną wieżyczkę, w tym przypadku wieżyczka wysokości pięćdziesiąt, po to, żeby unieść imadło, uniknąć kolizji z zabudową wrzeciona i mocujemy na to już takie większe imadło, tutaj mamy bodajże dwieście sześćdziesiąt długość tego imadła, szerokość szczęki sto dwadzieścia trzy, więc to jest system, który nam daje tak naprawdę kilkusekundową, może przesadzam, kilkunastosekundową tylko przerwę w obróbce, tak? My ściągamy, mocujemy, to mocowanie jest już zapewnione poprzez pierwotne ustawienie tego stołu zero point względem stołu obrabiarki, a później przemocowujemy z bardzo dużą dokładnością te nasze kolejne systemy.
Kiedyś na łamach webinaru pokazywałeś, ile trwa przełożenie Zero Pointa.
Tak.
Nie chcę zgadywać, ale trzy cztery sekundy to był mniej więcej czas w porównaniu do odkręcenia wszystkich śrub, wydmuchania, przykręcenia od nowa, ustawienia, wyosiowania imadła.
No, dokładnie, dokładnie. Ustawienia, wyczujnikowania, tak, to, to się troszkę schodzi. Tutaj bazujemy na tym pierwszym systemie, który jest ustawiony precyzyjnie do stołu maszyny, natomiast później to są nasze, to już, to już tak naprawdę zależy od naszej wyobraźni, co my w ten adapter sobie włożymy i jak często możemy oczywiście sobie dopasować własny przyrząd, e, jakiś sprecyzowany do konkretnego detalu, mocujący coś specjalnego, dopasować do niego grzybki i, te, i, i za pomocą tych grzybków też bezpośrednio ten przyrząd z dużą powtarzalnością mocować pomiędzy mocowaniem imadeł, uchwytów, wszystkiego.
Czyli własne płyty adapterowe bez korzystania tak naprawdę z gotowych rozwiązań jak najbardziej bez problemu.
Jak najbardziej.
No i biorąc pod uwagę cztery grzybki, to też nie widzę problemu, żeby założyć na przykład dwa imadła obok siebie, jeżeli tylko dam radę umieścić je na odpowiednich płytach.
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej. Możemy założyć dwa imadła obok siebie. Tu akurat w przypadku maszyny pięcioosiowej nie ma zależ-, nie ma znaczenia, w której osi, bo sobie możemy obrócić stołem.
No tak, oczywiście.
Natomiast, natomiast w przypadku, gdy, kiedy byśmy chcieli na przykład użyć cztery imadła, tak, na każdym z adapterów, no to musielibyśmy po prostu te adaptery, na jednym z webinarów bodajże opowiadałem, musielibyśmy użyć adaptery z systemem single point, czyli takie, które mają jeszcze rowki, rowki takie wpustowe z czterech stron do zablokowania przeciwrotacji.
Do zablokowania rotacji.
Wtedy możemy użyć nawet czterech imadeł w takiej pozycji płaskiej.
Czyli co, nie ma znaczenia tak naprawdę, który stół nas interesuje, w jakim on jest rozmiarze. Zawsze mamy jakieś gotowe rozwiązanie, które możemy zaproponować od ręki, ale od ręki nie zawsze się sprawdza, no bo tak naprawdę rozwiązanie można dopasować do konkretnych potrzeb.
Tak. Tak, to znaczy z uwagi na to, z uwagi na to, że bazujemy tutaj na rozwiązaniach Haasa, do tych stołów Haasa mamy, mamy te systemy w miarę dobrze dopasowane i przećwiczone. Natomiast y, jeśli Państwo y, ze swojej strony w jakikolwiek sposób pokażą nam innego producenta, inne rozwiązanie, y, nawet, nawet to może być specjalne, tu nie ma znaczenia. My się spróbujemy wtedy dopasować systemem standardowym, ewentualnie go zmodyfikować tak, aby otrzymali Państwo tą docelową ofertę.
A w rzeczywistości na pewno ten system Quick Change do stołu, który tutaj mamy u siebie, postaramy się pokazać w rzeczywistości na łamach mojego kanału C N C Krok po Kroku, na który również zapraszam przy okazji.
Tak, myślę, że pokażemy wtedy na żywo, jak to wygląda, jak wygląda czas wymiany, czas zmiany z jednego systemu na drugi. Myślę, że uda nam się to i w pneumatyce, i w Quick Change'u.
I w pneumatyce, i w Quick Change'u.
Mam nadzieję, że uda nam się to w miarę szybko osiągnąć.
Także cóż, dziękujemy bardzo za uwagę. Jeżeli materiał się Państwu podobał, jeżeli jesteście zainteresowani, oczywiście zapraszamy do kontaktu, na przykład poprzez naszą stronę internetową w w w kropka abplanalp kropka p l albo bezpośrednio.
Albo bezpośrednio ze mną, Robert Lejko, albo z handlowcami naszymi w terenie z działu narzędzi.
Tak jest. Dziękujemy.
Dziękujemy serdecznie.